Dzień dobry Państwu. Poniedziałek dwudziestego trzeciego marca. Pragnę przedstawić Państwu informację dotyczącą sytuacji sanitarno-epidemiologicznej na terenie powiatu jeleniogórskiego. Otóż dobra wiadomość, po raz kolejny Państwu ją przekazuję, jest taka, że na terenie powiatu jeleniogórskiego nie mamy przypadków zarażenia koronawirusem. Chciałbym w tym miejscu wyjaśnić pewne wątpliwości, które pojawiły się po ostatnim raporcie. Otóż ten przypadek zarażenia koronawirusem w naszym regionie dotyczy mieszkańca Jeleniej Góry. Szanowni Państwo, Jelenia Góra jest miastem na prawach powiatu. Jelenia Góra nie wchodzi w skład gmin powiatu jeleniogórskiego. Kiedy Państwu przekazuję informacje w swoich raportach, odnoszę się wyłącznie do powiatu jeleniogórskiego, do gmin wchodzących w skład powiatu jeleniogórskiego. Zatem jeszcze raz powtarzam, bardzo dobra wiadomość jest taka, że na terenie powiatu jeleniogórskiego nie mamy przypadku zarażenia koronawirusem. Były osoby hospitalizowane z powiatu jeleniogórskiego, dwie panie, jedna ze Szklarskiej Poręby, druga z Karpacza. Na szczęście okazało się, że są zdrowe. Testy, które zostały wykonane tym paniom, wyszły negatywnie, e, więc są w domu, e, są zdrowe i to jest kolejna bardzo dobra wiadomość. Ja w tym miejscu chciałbym w imieniu Zarządu Powiatu Jeleniogórskiego życzyć dużo zdrowia panu kierowcy, który obecnie jest w szpitalu w Bolesławcu. Życzymy panu dużo zdrowia i trzymamy kciuki szybkiego, szybkiego powrotu do zdrowia. Drodzy Państwo, e, przedstawię Państwu teraz informację dotyczącą osób e, na kwarantannie domowej. Na dzień dzisiejszy łącznie jest to pięćdziesiąt pięć osób. E, W poszczególnych gminach wygląda to następująco. Gmina Karpacz szesnaście osób, gmina Kowary pięć osób, gmina Szklarska Poręba siedem osób, gmina Piechowice cztery osoby, gmina Janowice Wielkie jedna osoba, gmina Jeżów Sudecki pięć osób, gmina Mysłakowice pięć osób, gmina Podgórzyn dziewięć osób, gmina Stary, Stara Kamienica trzy osoby. <clears throat> Drodzy Państwo, mamy nowe informacje również od Pana Wojewody i poproszę Panią Dyrektor Zarządzania Kryzysowego o przedstawienie tej, tych informacji. Bardzo proszę, Pani Dyrektor.
Dziękuję. Szanowni Państwo, wojewoda dolnośląski na wniosek naszych powiatowych służb oraz Policji oraz Straży Granicznej zadysponował na teren naszego powiatu jednostki sił zbrojnych. Mogą Państwo na drodze spotkać pojazdy wojskowe. Proszę się nie obawiać. Te jednostki będą wspomagały pracę Straży Granicznej na granicy w Jakuszycach oraz na granicy na Przełęczy Okraj oraz będą wspomagały pracę policji w kontrolowaniu osób przebywających na kwarantannie. I tak, w mieście Jelenia Góra będzie osiemnastu funkcjonariuszy, w Szklarskiej Porębie będzie dwóch, dwunastu funkcjonariuszy wojska, a na Przełęczy Okraj będzie to siedmiu żołnierzy. Myślę, że to jest dla naszego bezpieczeństwa i ułatwi też i wspomoże pracę policji. Dziękuję.
Także nie bójmy się, kiedy zobaczymy służby mundurowe na naszych ulicach. Zostali zadysponowani, żeby nam pomóc. Drodzy Państwo, tymczasem chciałbym bardzo serdecznie podziękować za dzisiejszy raport i do usłyszenia.